Witam bardzo serdecznie na medycznym przeglądzie prasy. W dniu dzisiejszym ponownie, jak dotychczas, królują dopalacze. W dzienniku Polska The Times pan redaktor Michał Karnowski komentuje wspomniany problem pod tytułem Wojna z dopalaczami to nie tani populizm. Zgadzam się z panem redaktorem, rzeczywiście to nie jest tani populizm, to niezwykle ważna sprawa, która wymaga pilnego rozwiązania, no ale jednak niektóre sprawy wymagają wyjaśnienia. Otóż nie mogę zgodzić się z tym, że rząd podejmował do tej pory jakieś działania. Niestety jest tutaj wiele zaniechań i dopiero te ostatnie tragiczne wydarzenia spowodowały reakcję rządu. A można było przecież w oparciu o dotychczasowe prawo te działania podjąć już dużo, dużo wcześniej. A jeżeli chodzi o poprzedników, to tak się składa, że to za tego rządu, za rządu premiera Tuska dopiero w Polsce pojawiły się dopalacze. W związku z tym nie można obwiniać poprzedników, bo za czasów poprzedników, w tym za czasów Prawa i Sprawiedliwości, w ogóle nie było dopalaczy w Polsce. Drugi ważny temat w dzisiejszych mediach to, jak informuje Dziennik Polski, rewolucja w kształceniu lekarzy. To szalony pomysł. Rzeczywiście, pomysł szalony. Pani minister chce nie tylko zlikwidować lekarski egzamin państwowy, ale również zlikwidować staż podyplomowy. Pani minister, naprawdę lekarze to nie brojlery na fermie kurczaków, nie da tu się przyspieszyć produkcji, bo jest to bardzo niebezpieczne dla pacjenta. Czym innym jest otwarcie, szersze otwarcie i umożliwienie robienia specjalizacji lekarzom po studiach. Myślę, że więcej miejsc na robienie specjalizacji to jest ten właściwy pomysł i to jest ta odpowiedź na braki na rynku medycznym.